Dostałem dzisiaj takie pudełko, a żeby je otworzyć, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a otworzymy. Jeszcze mnie to już wkładamy. Opcja. Ja już kiedyś takie otwierałem, ale nie nagrałem. Co to kurwa jest? To ciężko się... Ja czekać. Jest, jest. Jeden klocek poszedł. Patrzcie na mojej klawiaturze. Jeszcze klocek odkładamy. Niebieski idealny klocek pierwszy był.
Dostałam dzisiaj złotą gwiazdkę za recytowanie całego alfabetu.
Nie chcę. Że zaraz użyję ręki. Dobra, rękę.
Swojej mamie: jestem najbystrzejsza w mojej klasie.
Czekaj, czekaj, coś tu jest. Uuu, więcej klocków.
Zatrzymali się na około 5. Świetnie, odpowiada mama.
Biorę.
To dlatego, że jesteś blondynką. Kolejnego dnia dziewczynka mówi do mamy.
I co było?
Mierzyliśmy obwód.
Tyle klocków, a z tym pudełkiem rozwalamy to.
Jestem blondynką.
Nie szkoda mi. I już na koniec mówię, że zostawcie i tak łapkę w górę i subskrypcję i dzwoneczek, pamiętajcie. Na razie. Cześć. Patrzcie na mój pokój, pa.